Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Dzisiaj jest 1 maja, tak jak powiedziałem, że będę na godzinę 6 rano. Ja jestem. Dużo osób tu przyjechało, chociaż niektórzy widzę zdezerterowali, ale myślę, że jeszcze ludzie dojadą. Jest 6 rano, jest targ. Tutaj nagrywam gołębie Darka. Darek, ten serek, po ile tutaj mamy, tak mniej więcej?
15 zł.
Ser po 15 zł. O, ten pasiaczek też kosztuje więcej, nie? Ten perłowy, nie?
Perłowy, no.
Samczyk, ile kosztuje?
To samica jest.
Samiczka jest, co ona kosztuje? 3 dyszki, zapraszamy do Darka, ja mam namiar. A ten groszek tutaj, ten fajny. Karpiaty wylot, co kosztuje Darek? 3 dyszki, winerek koroniaty. Budapeścik. 20 zł. Tu gołębi Darka nagrywam, mamy namiar. Po ile mam te brudki, kolego?
Po 5 dych.
Co? Po 50 zł. Takie młodziaczki po 50 zł. Zapraszamy do kolegi. Kolega czyta komentarze pod filmem. Po 50 zł takie brudki. Tam jest lot.
Z jakim stawiałem tego, to mówi, że nie odpowiadam.
A te pawiki po ile mamy? 50 zł parka pawiki mamy takie. Tutaj kapucynek, samiec czy samiczka?
Samica dwie dyszki.
Dwie dyszki. Koroniaty też czepelek, nie?
Czepel, dwie dyszki samczyk.
I ten pasiaty taki straszniaty.
Też dwie dyszki.
Dwie dyszki. Króliki mamy, po ile te króliki, taki młodzież?
Stówka w cztery.
4 sztuki za sztuki, czyli po 25 zł. Takie króliki mamy. Ja mówię, że w sobotę też to przyjdzie, ten będzie, natomiast w sobotę mnie tu na targu nie będzie. Zapraszam w niedzielę do Jedlińska. Na tą chwilę mam informację, że 100% będzie targ w Jedlińsku, ale ja nie mogę nikogo zapewnić. Ja natomiast w Jedlińsku na 100% będę. W niedzielę 4 maja zapraszamy do Jedlińska. Jest taki koroniaty młodziaczek, czy kurczaczek, ale nie wiem ile to takie widzę pocztowe. To taki monumansik, kolega, co to kosztuje ten monumansik? Stówę. Samczyk, proszę bardzo, jak się go prezentuje, 100 zł. Kolega na pewno czyta komentarze pod filmem. A ten biały pocztowy to jest na glazurowym oku, nie? I co to jest? I co on kosztuje? A ten czarny, co to jest? I kosztuje? 3 dyszki. Zrobię ich na ten czarny. Ten samczyk 100 zł jest. Kolega na pewno czyta komentarze pod filmem. Cena też wyjściowa, nie? Tak, ma ceny są do uzgodnienia w Radomiu. Wywrotki? Parzyste te wywroteczki mamy i co one kosztują?
Nie wiem, ile on
50 zł te wywrotki, parka parzysta i wyszwanczyki?
To też parzysta 40.
40 zł. Cena też kolega powiedział wyjściowe.
Ceny wyjściowe. Wywrotki 60, te 40 zł. Ceny też do uzgodnienia mamy w Radomiu. Nagrywamy gołębie Czarka. Czarek, te kingi, co to mamy te kingi tutaj?
Dwie samiczki.
Dwie samiczki. Mamy kolega namiar. Czarek poda namiar. Chociaż się nie będzie chyba, to nie ma co teraz.
Ale już wyjeżdżam teraz.
Czarek wyjeżdża, teraz już nie podaje namiaru.
Tak.
Czarek, tam jest czypelek, tak?
Tak.
Kosztuje
A tam piątkę.
piątkę. Ten kasztan, co to jest? On kasztan to pójdzie chyba.
3,5 dyszki, samczyk.
Czyli samczyk, trzy podyszki. Czaposz.
Obydwa samczyki.
Obydwa samczyki, dwóch czaposzów. Krymeczek.
Samczyk. I tiplerek też samczyk.
Też samczyk. Po ile one są, tak, te czaposze?
Aj, po 15 zł.
Po 15 zł. Czarek wyjeżdża, dzisiaj jest okazja kupić, bo tak to wyjeżdża, już go nie będzie na razie. Tu mamy takie Budapesztki młode Czarka. Czarek, po ile to Budapeszty?
Po 15 zł.
Po 15 zł. I tutaj ten krakusik jest ładny. Też 15 zł. No i Czarka nagrywa. Mamy namiar, ale Czarek wyjeżdża, także nie będę podawał. Mamy dragony, po raz ja już dawno nie widziałem. Parka parzysta tych dragonów. I po ile one kosztują?
150.
150 zł parka dragonów. Kolega czyta komentarz. Podajesz namiar może, czy nie? Nie podaje kolega, ale czyta komentarze pod filmem. A czarny to jest samczyk?
Trudno powiedzieć. <laughs>
Trudno powiedzieć na razie, bo to jest z zeszłego roku.
Tak.
Tu mamy
Że staropolskie. Dwóch samczyków.
dwóch samczyków i po ile to staropolskie?
Po 30 zł.
Po 30 zł. I mamy wyszwanczyki żółte łapciate. Jaka cena tych wyszwanczyków? Stówkę za parkę. No. Parka wyszwanczyków żółtych. Parka kosztuje 100 zł. Tutaj po 30 zł. To są w parze? Nie. Samcze.
Staropolskie dwóch samców.
Samczyki. Nyweczki półtorej stówy, parka parzysta. Nagrywam gołębie kostka, mamy namiar. Słuchaj, te wywrotki też nagrywam kostka, to i parka parzysta 80 zł.
8 dych.
To nas, kostek to są rosyjskie tarczowe tutaj te? Czy co to? Ten siwy z tym.
Ja nie wiem, jak on się nazywa.
Rosyjskie chyba. Ile one kosztują?
150 zł.
150 zł. I Budapeszty
Budapeszty po dwie dychy.
po dwie dyszki. Gołębie kostka cały czas nagrywam, już nie będę. Te krymeczki po ile?
Para parzystych półtorej stówy, a samiczka piszaczka 5 dych.
Murki też kostka nagrywam po 50 zł. To jest jedna tak żółty kasztan, to jest parka parzysta, nie? Te jasne co one kosztują tutaj? W parze są?
Po 50 zł wszystkie.
Wszystkie za 150 zł, a żołniczek co to jest? Ładny żołniczek biały.
Samiec.
Samiec. Czarnodziób też. Co tu masz? Cześć kolego, dobrze cię widzieć. Co tu mamy te pocztowe? Po ile tu mamy?
Para.
I one kosztują?
Po 3 dychy sztuka.
Po 3 dyszki sztuka. Ładny kolor. To jest on na oku takim fajnym widzę.
No.
30 zł sztuka.
Samiec z białą ogonem bez kupra, a te dwie są samice.
To jest samczyk, jest samica po 100 zł, cena też wyjściowa.
30 zł
Też gołębie koska, pasiaki, samczyki.
To co jest ładny gołąb też, a to jest, to ja nie będę cię
Po ile te pasiaki?
po 5 dych.
5 dych, jasne?
Jasne są. To jasna wylotka to 30 zł.
30 zł wloteczka. A ten wiedeński co to jest?
Bierz, dawaj.
Co ten wiedeński jest?
Samiec.
I on kosztuje?
7 dych.
Sprzedany, kolega utargował dzisiaj przy czwartku, przy święcie. Targ jest po to, żeby targować.
Na pączki.
No. Tu mam takie boki. Nie wiem, czy kostek parze te boki są.
Tak, po 80 sztuka.
Po 80 zł sztuka. Bocian widzę jest koroniaty. Pawik, a pawik co kosztuje? Tam pawika był chętny. 50 zł. Karpiaty. Karpiak.
A to samica 8 dych, serkowa.
80 zł. I co samiczka kosztuje, kostek? 8 dych, te boki to masz w parach.
W parach jest czerwone oba samce, a te żółte są dwie pary.
I po ile one są? 8 dych sztuka.
Miałem bok z tym
To nie, no to wiesz.
Wszystko zależy od kupca.
Przychodzi klient takiemu
To gołębi Jurka nagrywam. Jurek, po ile te perłowe młodziaki?
70 zł sztuka.
70 zł sztuka, mam do kolegi namiar, jakby ktoś potrzebował.
Do negocjacji może być.
No, ceny są do negocjacji. Krzyżak czarny, co to kosztuje, Jurek?
15 zł łapany.
15 zł, łapany krzyżaczek.
Karpiata też łapana.
Karpiatka też łapana, samica?
Tak.
O, fajna karpiaczka. I co ona kosztuje?
20 zł.
I winerek, Jurek?
Winerek tyle co dałem. 300.
300 winerek. Samczyk?
Samiczka to jest.
Samiczka, czekaj no.
Tak.
Co młody ci nagram, może dzisiaj wezmę takie młode na czołówkę. Wiesz?
Pasiaty.
Poczekaj, poczekaj. Te młode tutaj patrzę, dobra.
No to jeszcze nagrywa.
Tutaj do kolegi Jurka mamy namiar. Cenę to się reguluje. Jurek, masz więcej, masz tych młodych?
Tylko że zamówione już tak.
A zamówione.
Dzisiaj to były tak wzięte, bo wzięte, no ale...
Dzisiaj wzięte na targ są zamówione, ale jakby coś to dzwonimy do Jurka.
Tak.
Cena wyjściowa 70 zł, takie młodziaczki. Zapraszamy do Radomia. Zapraszam też w niedzielę do Jedlińska. Jest w niedzielę targ w Jedlińsku na tą chwilę. Co przyjdzie, ten jest. A to jest pasiaty, Jurek, tam? Pasiaty czy żabi?
Tak, pasiaty, pasiaty.
Pasiaty. I też 70 zł, Jurek.
Nie, 50 zł tam.
Pasiatek, pasiaczek 50 zł. Trochę osób dzisiaj zdezerterowało, bo targ był większy dwa razy. Ci, co się zapowiadali, to nie poprzyjeżdżali.
Do negocjacji. Kupiłem i samicę.
A zapowiadali się, że przyjadą, ale trudno. Kto przyjdzie, ten na targu jest. To gołębianka nagrywamy, mam do kolegi namiar. Janek, ten bocianek, to co to jest?
Samiczka 70 zł.
Jana kosztuje? Tam jest brudek, a brudek czarny
Rudek samczyk, samczyk 35 zł.
kosztuje 35 zł, taki brudka mamy, 35 zł. I tutaj jaśniaczki, Janek, po ile mamy?
Od 30 zł do stówki.
Od 30 zł do stówki. Są jakieś parzyste tutaj pary.
Janek, mamy parki parzyste?
Nie, to wszystko jest na luzach.
Na nocach od 30 do 100 zł. Też gołębi Janka nagrywamy. Janek, tu po ile mamy te winery?
Trzech samczyków.
Same samczyki, same kawalerka. I po ile taka kawalerka?
Od 50 do 120.
Od 50 do 120. Cena wyjściowa. Proszę zobaczyć, ten tu jest fajny, tak samo ten tutaj po lewo, nie? Wszystkie takie są smolnawe. No, od 50 do 120. Uważam, że cena bardzo przystępna. Te wiedeńskie, Janek, w parze mamy tutaj, bo to nie.
Nie, to są samczyki młode.
Samczyki młode wszystko. I po ile te wiedeńskie?
Samczyki po 40 zł.
Po 40 zł. Krymeczek kosztuje?
Samczyk 50 zł.
Krymeczek 50 zł, samczyk. Też. O, tu mamy sokoła, sokół gdański, ten czerwony, co on kosztuje?
30 zł.
30 zł. Te pocztowe po ile?
Po dychu.
Po dyszku pocztowe.
Tu jest tiplerek zagłębiowski, ja do tego pierwszy raz.
O, ten, tak?
Tak, tak.
Tu mam ten czarny tiplerek zagłębiowski, on to kosztuje troszeczkę. Ile co on kosztuje?
No trzy dychy.
3 dychy.
To przyszło, to ja dzwoniłem do faceta, bo to jest numer telefonu i on to hoduje, nie?
No. A, z numerem. No.
Ale mówi, że przyjechałby, ale za daleko, nie? Bo to jest 100 kilometrów ma jechać.
Mhm.
To mówi, o.
Tyle aż poszedł?
Tak.
Pawik. Co ten pawik jest?
Samczyk.
Co kosztuje?
Trzy dychy.
Ten tiplerek zagłębiowski, co jest tutaj, ten czarny, to zginął, jest tutaj z adresówką. Kolega mówi, że właściciel mieszka aż 100 km, tyle aż poszedł. Jest, dzwonił, ale właściciel powiedział, że za daleko, nie po co mu się przyjechać. Tiplerek zagłębiowskich jest po prostu mało. Ładny, trzeba mu samiczkę jakąś, ja to fajną. A pawik, co to jest ten pawik?
Samczyk.
I on kosztuje?
Trzy dychy.
Bliźniaki te krymki.
Te wyszwanczyki, co one kosztują?
50 zł.
50 zł. Krymeczki.
40 zł. Młoda.
40 zł. Blawinerek, tak widać, że młode.
50 zł samica.
50 zł. A ten biały też czepelek, nie?
Tak.
I też kosztuje?
Też młody. A dychę.
Dycha.
I o, coś takiego.
Orlik chyba, albo orlik, albo wysokolotny, z tych wysokolotnych, fajny.
Może być to skrzyżowany, nie? Ale on stoi w miejscu i...
No. Ten koroniaty ciemny, co on kosztuje?
Właściciel w samochodzie.
Właściciel w samochodzie leży, nie wiem, właściciel poszedł, tutaj perłowy jest jasny.
To nie,
To ci mówię ci w sobotę, jak przyjadę.
Barles widzę jest tutaj 150 samczyk.
150.
Te białe pocztowe.
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. Tu mamy, tam się pisał, to jest Andalus chyba, nie, Andalus.
Samczyk. Tak. No.
To strzeliło, dało mi się 5 dyszek.
5 dyszek. A to resztę po dychu.
Resztę kolega robił przeceny dzisiaj po dychu.
Samczyk.
Zapraszamy do Jedlińska jutro, zapraszam, znaczy nie jutro, sorry, w niedzielę 4 maja jest targ na pewno w Jedlińsku.
W niedzielę. 300.
Zapraszamy do Jedlińska 4 maja.
W niedzielę. Winerek. Ten winerek co on kosztuje?
5 dyszek.
5 dyszek wywrotek.
Stówkę.
Nyweczek.
5 dych.
I tutaj ten masiuch.
3 stówki.
3 stówki. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Tu mam ten pasiaczek, to jest samiczka?
Samiczka.
I co ona kosztuje?
Dyszka.
Dyszkę, zaraz się znajdzie chętny. I pocztowy co kosztuje?
Dycha.
Dychę. Ten sołek jest samiczka, nie? Samczyk. Kolega ma tutaj i gania z jasnymi, ładne, one są mądre, nawet luczyka, kurczę. Sokół czerwony.
O, żebyś wiedział, że będziesz dzisiaj, to ci młody trochę.
Do Krzysztofa apel. Krzysztof, masz tam, no nie wiem, czy tam mieszkasz w Niemczech. Jest targ koło, tutaj Milczarek powie, bo tam był.
Ale ty, no nie, w sobotę będziesz?
Ko Bielefeldu Kaunic.
Koło Bielefeldu Kaunic. Tylko jest raz w miesiącu, w jaką niedzielę, nie wiesz? To sobie facet wywejdzie.
Pierwsza, tam jest w soboty. Pierwsza sobota miesiąca.
Pierwsza sobota miesiąca, trzeba sobie na internecie sprawdzić. Targ w Niemczech koło Bielefeldu Kaunic. Pierwsza sobota podobno miesiąca, tylko raz w miesiącu jest targ.
To jakie tam kolorowe?
Dobra.
Wszyscy zwijają, że nie ma co.
No niektórzy zdezerterowali, co powiedzieli, że przyjadą, to nie przyjechali, ale niektórzy tam coś, każdy coś tam sprzedał parę sztuk. W sobotę też niektórzy zapowiadają, ja powiedziałem, że w sobotę mnie na targu nie ma, kto przyjdzie, ten będzie. Wjazd był dzisiaj, tak jak mówiłem, darmowy, bo to jest giełda warzywna, można sobie przyjechać, wjechać było za darmo. Także ci, co przyjechali, to tam niektórzy nie żałują, nawet porozmawiali z kolegami. Każdy tam coś tam sprzedał. Nie było takiego tutaj, żeby dzisiaj nie sprzedał. I mówię jeszcze raz, zapraszam do Jedlińska w niedzielę 4 maja, targ w Jedlińsku będzie na pewno. Pozdrawiam wszystkich, hejka.